Podcasty, filmy oraz wywiady na tematy biblijne. PawelKyle. Zapraszam. Witajcie. Czasami nie da się już dłużej zostać. Coś pęka, coś przestaje być prawdziwe. I chociaż wszystko w tobie krzyczy, zostań, bo inaczej wszystko stracisz, to twoje serce mówi, odejdź, bo inaczej stracisz siebie. Ten podcast jest dla ciebie, jeśli wiesz, jak to jest żyć w religijnej strukturze, która obiecywała prawdę, a zostawiła cię z lękiem. Jeśli uczyli cię, że poza organizacją nie ma życia, a ty teraz próbujesz oddychać bez niej, nie chcę dawać ci kolejnego systemu wierzeń. Nie chcę zastąpić jednego schematu drugim. Nie będę ci mówił, w co masz wierzyć, żeby zostać zbawionym. Chcę tylko usiąść obok ciebie i powiedzieć, że nie jesteś sam. Chcę, żebyś wiedział, że to, co właśnie przeżywasz, ta pustka, ten ból, ten lęk, to nie jest znak, że zrobiłeś coś złego. To jest znak, że coś w tobie zaczęło się budzić. I to może być początek. Początek wolności. Nie łatwej, nie natychmiastowej, ale prawdziwej. Zacznijmy razem tę drogę. Cicho, powoli i bez przymusu, ale z sercem, które już nie chce być posłuszne ludziom, tylko żywe dla Boga. Zacznijmy od takiego tematu, bo istnieje coś takiego jak pustka po wyjściu. Co naprawdę wtedy się dzieje? To uczucie nie da się łatwo opisać. To nie tylko smutek. To nie tylko brak. To jakby coś się zapadło. Jakby runęła konstrukcja, w której do tej pory mieszkałeś. Nie masz już dachu nad głową, ani duchowego, ani emocjonalnego. I nie wiesz, czy to, co zostało w środku, jeszcze się liczy. Bo kiedy wychodzi się z religijnej organizacji, nikt nie mówi ci, co dalej. Bo dla tych, którzy zostali w środku, ty już nie istniejesz. Przestajesz być bratem, przestajesz być członkiem społeczności, przestajesz być godny rozmowy. Ale ty wciąż czujesz, wciąż jesteś człowiekiem. I chociaż organizacja cię nie chce, to twoje serce wciąż pragnie Boga. I właśnie dlatego ta pustka tak bardzo boli.
Bo to, co przez lata dawało ci strukturę życia, nagle znika. Bo nie masz już zebrań. Nikt nie mówi ci, co masz czytać, jak się modlić i co masz myśleć. Nikt nie patrzy na twoją frekwencję. Nikt nie kontroluje twojego sumienia. I to właśnie jest najgorsze. Bo zostajesz sam ze sobą, bez sztywnego planu dnia, bez duchowego G P S u, bez duchowych przełożonych, bez rodziny, która wcześniej była w prawdzie. I wtedy może pojawić się pierwsze pytanie. A co jeśli oni mieli rację? Co jeśli teraz naprawdę jestem zgubiony? Ale ta pustka może być początkiem prawdziwej wolności. Przez lata uczono cię, że musisz być wewnątrz, być blisko Boga, że poza strukturą nie ma życia, że odejście to równa się totalna ciemność. Ale prawdziwa, ale prawdziwa prawda jest inna. Ciemność przychodzi dopiero wtedy, gdy zaczynasz widzieć światło. Bo wcześniej byłeś w zamkniętym pokoju z zapalonymi świetlówkami iluzji. Teraz wyszedłeś na zewnątrz, więc twoje oczy jeszcze nie widzą dobrze. Ale to nie znaczy, że nie ma światła. To znaczy, że twój wzrok uczy się patrzeć na nowo. Biblia mówi o tej pustce i pokazuje, że to jest normalne. Na przykład w Księdze Wyjścia dwa, piętnaście, trzy do jeden. Mojżesz opuścił pałac faraona, widząc, że nie pasuje już do tamtego życia. Ale zanim stał się przewodnikiem, przez czterdzieści lat był pasterzem na pustkowiu. To nie był czas kary. To był czas oddechu, ciszy i odbudowy. Dopiero tam, na pustkowiu, w samotności, z dala od systemu, usłyszał głos Boga. Mojżeszu, Mojżeszu, zdejmij sandały. Miejsce, na którym stoisz, jest święte. I może właśnie tak jest teraz z tobą. Masz wrażenie, że jesteś w miejscu jałowym. Bez zboru, bez przyjaciół, bez prawdy. Ale może właśnie teraz jesteś bliżej Boga niż kiedykolwiek wcześniej. Bo może jesteś bez zasłon, bez pośredników, bez hałasu. I może On zaraz wypowie twoje imię. Bo w tej pustce uczysz się, że relacja z Bogiem to nie rytuał. To oddech. Być może przez lata uważano cię za duchowego, bo znałeś wersety na pamięć, bo chodziłeś na zebrania Ale teraz, kiedy nikt nie patrzy, możesz zadać to pytanie, to prawdziwe. Czy ja naprawdę go znałem? Czy to było życie, czy tylko lojalność wobec systemu? I właśnie w tej pustce może narodzić się coś nowego, coś bardziej kruchego, ale bardziej prawdziwego. Modlitwa, która nie jest recytacją. Czytanie Biblii, które nie jest zadaniem. Obecność Boga, która nie przychodzi w zbiorowych pieśniach, ale w ciszy i we łzach. Ta pustka nie oznacza opuszczenia. Pustka to jest miejsce przejścia. Tak jak pustynia była drogą między Egiptem a ziemią obiecaną. Tak jak noc była czasem, zanim Jezus zmartwychwstał. Tak jak grota Eliasza była miejscem, zanim usłyszał szept Boga. To, że czujesz się pusty, nie oznacza, że Bóg cię opuścił. To znaczy, że wszystko, co było sztucznie, to wszystko, co sztuczne, przestało zagłuszać to, co jest prawdziwe. I teraz to, co prawdziwe, choć jest ciche, może się w tobie odezwać. Bo jak czytamy w Psalmie sto dwudziestym, a wersecie pierwszym. Wołałem do Jahwe w udręce i On mnie wysłuchał. Nie musisz być gotowy, nie musisz być pewny, nie musisz mieć nowego zboru, nowej prawdy, nowego imienia Boga. Wystarczy, że powiesz: Ojcze, jestem. I to wystarczy na początek nowej drogi. Kolejna sprawa. To jest wewnętrzna wojna po odejściu. To nie kończy się z chwilą wyjścia z organizacji, bo czasem dopiero wtedy wszystko się zaczyna. Zaczyna się właśnie ta bitwa. Cicha, wewnętrzna, długa. Bo ciało może być wolne, ale serce jeszcze siedzi w tamtym pokoju. Bo kiedy wychodzisz z religii, nie wychodzisz sam. Wychodzi z tobą cała rzesza pytań, wspomnień, ale też i głosy. Zdradziłeś prawdę. Bóg już ci nie słyszy. Opuściłeś jego lud, a więc i jego samego. Bez nas nie ma zbawienia. I chociaż drzwi organizacji są już za tobą zamknięte, to ten głos potrafi zostać z tobą na lata. Bo to nie był tylko głos człowieka. To był głos wdrukowany w twoje sumienie. Głos, który podszywał się pod samego Boga.
Ale obok tego głosu coś nowego zaczyna się budzić. Może nieśmiało, może tylko jako pytanie. Ale to coś, co mówi, może to nie Bóg był problemem. Może Bóg nie odszedł. Może dopiero teraz mam szansę go poznać naprawdę. Może ten lęk, który czujesz, wcale nie pochodzi od niego. I tak zaczyna się wewnętrzna wojna. Nie z innymi, nie z religią, ale z samym sobą. I teraz przechodzimy do bardzo ważnej kwestii. Dlaczego wielu odchodzi nie tylko z religii, ale i od Boga? Bo to nie jest zło, to nie jest bunt. To jest ból. Bo jeśli przez całe życie uczono cię, że Bóg jest nierozerwalnie związany z organizacją, to kiedy opuszczasz ją, zostaje w tobie przekonanie, że opuściłeś również jego, a on ciebie. Wtedy wielu mówi sobie, skoro taki jest Bóg, to ja dziękuję. Albo nie chcę go znać, nie chcę żyć w wiecznym strachu. Albo jeszcze inaczej. Jeśli tak wygląda miłość, to ja wybieram samotność. I to jest zrozumiałe, bo człowiek odrzuca nie Boga, lecz obraz Boga, który był przesiąknięty kontrolą, karą i żądaniem ofiar. I często się przedstawia Boga jako takiego bardzo groźnego. To obraz, który pozostaje nawet po wyjściu z religii. Bóg jako gniewny sędzia, taki, który zsyła potopy, zabija dzieci, spala miasta, wymaga ofiar i posłuszeństwa, grożąc na przykład zniszczeniem. Wiele kanałów, filmów, artykułów i publikacji po odejściu z religii tylko ten obraz jeszcze bardziej wzmacnia. Tym razem to nie religia, ale świat antyreligijny mówi ci: zobacz, jaki Bóg jest okrutny. To wszystko jest chore. Weź uciekaj, ale nie przed organizacją, ale przed całą Biblią. To tylko zbiór mitów, przemocy i patriarchalnego prania mózgu. I tak człowiek nie znajduje wolności, tylko nową wersję lęku i cynizmu. Ale to nie jest cała prawda. Bóg, który płacze przez Ozeasza. Bóg, który mówi przez Izajasza. Bo w Izajasza jeden siedemnaście. Nie chcę twoich ofiar. Chcę, byś przestał krzywdzić, nauczył się czynić dobro, dbał o sierotę i wdowę. I na przykład Wyjścia trzydzieści cztery sześć. Jestem litościwy i łaskawy, nieskory do gniewu.
Tego Boga mało kto pokazuje po wyjściu z religii, bo łatwiej jest krytykować Stary Testament, łatwiej jest rzucić cytatem o zabiciu Amalekitów, niż wejść w język hebrajski, zrozumieć formy literackie, prześledzić konkretne tło wydarzeń, znaczenie słów i kulturę epoki. Bo problem nie leży w Biblii, tylko w tym, jak ją czytano. Religia czytała ją przez strach. YouTube pokazuje przez oskarżenie. Tymczasem Bóg próbuje mówić przez nią jedno. Znam cię, tęsknię za tobą, chcę twojego serca, a nie twojego strachu. I jeśli jesteś w miejscu, w którym nie wiesz już, w co wierzyć, to wiedz, to jest ten moment, w którym można zacząć naprawdę. Bo wiara nie zaczyna się od pewności. Czasem zaczyna się od płaczu. Nie musisz się modlić jak trzeba. Nie musisz być pewny, że Bóg cię słucha. Wystarczy, że powiesz jedno szczere zdanie, ale takie naprawdę szczere. Jeśli jesteś inny niż to, co mi pokazano, naucz mnie ciebie na nowo. I to może być najskrytsza modlitwa twojego życia. Niewyuczona. Bo jak czytamy w Izajasza czterdzieści dwa trzy, niegasnącego knota nie dogasi, złamaną trzciną, złamaną trzcinę nie dołamie. Albo w Psalmie sto dwudziestym, wersecie pierwszym. Wołałem do Jahwe w udręce, a On mnie wysłuchał. A w Jana czternaście dziewięć? Kto mnie widzi, widzi i Ojca. I to jest ta wojna, cicha, niewidoczna dla świata. Ale być może właśnie ta walka w twoim wnętrzu nie dowodzi porażki, ale dowodzi, że twoje serce jeszcze nie umarło i że prawdziwy Bóg, ten, którego jeszcze nie znasz, już stoi u drzwi i puka. Kolejna sprawa. Zaczynanie od zera, ale nie samemu. Wyjście z religijnej struktury często zostawia cię bez mapy. Nie masz kierunku, nie wiesz, gdzie pójść, co czytać, komu wierzyć. Czujesz się jak ktoś wyrzucony z okna na środek drogi. Bez ubrania, bez bagażu, bez celu. Ale ta droga nie zaczyna się w pustce. Ona zaczyna się od nowa i nie idziesz nią sam.
Czasem nie da się budować nowego, dopóki nie rozbierzesz starego fundamentu. I to boli. Bo te fundamenty, nawet jeśli były krzywe, były twoim domem, były znajome. Były twoim, jakby to nazwać, duchowym światem. Ale właśnie teraz, gdy ten dom się zawalił, możesz po raz pierwszy zadać pytanie. Kim naprawdę jestem bez religii? Czy moja wiara była moją, czy cudzą? Czy ja chcę poznać Boga, czy tylko chcę świętego spokoju? I to są najtrudniejsze pytania. Ale to też początek czegoś prawdziwego. Bo to nie ty się zgubiłeś, ale tylko system zasłonił ci tą drogę. Przez lata organizacja mówiła ci, co robić, co myśleć, co mówić. Na przykład czytaj rozdział dziennie, idź na zebranie, wypowiadaj imię Boga głośno, bądź częścią grupy, bo inaczej Bóg cię opuści. To nie była relacja z Bogiem. To był duchowy program lojalnościowy. Więc kiedy wychodzisz, nic dziwnego, że nie wiesz, jak się modlić. Nie wiesz, jak czytać Biblię. Nie wiesz nawet, czy wolno ci samemu szukać odpowiedzi. Ale prawda jest taka. Bóg nigdy nie chciał trzymać cię w systemie. On chciał cię poprowadzić osobiście. Bo w Jana dziesięć dwadzieścia siedem czytamy: Moje owce słuchają mojego głosu. Ja je znam i one idą za mną. Nie mówi: moje owce należą do organizacji i również nie mówi tego. Moje owce znają odpowiedzi na wszystko. Mówi: słyszą mój głos i idą. Nawet jeśli nie wiedzą dokąd. Nawet jeśli potykają się po drodze. Nawet jeśli nikt nie klaszcze im za ambony. Bo Bóg nie potrzebuje twojej doskonałości, tylko twojej szczerości. Nie musisz wracać do rytuałów. Nie musisz szukać nowej grupy, nowej teologii czy nowej tożsamości. Możesz po prostu usiąść w ciszy, z Biblią, którą czytasz, nie po to, by potwierdzić, co cię uczono, ale by poznać Jego serce. Z modlitwą, która nie musi być elokwentna. Może być: Ojcze, nie wiem, jak się z Tobą rozmawia, ale chcę Cię poznać. I to naprawdę wystarczy.
Bo zaczynanie od zera to przywilej. Teraz nie musisz udawać, nie musisz nikogo przekonywać, nie musisz wypełniać jakichś tabelek, nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Możesz, możesz zacząć jak po prostu dziecko, z czystą kartką, z sercem otwartym, bez pośredników. I choć czujesz się słaby, może właśnie teraz jesteś najbliżej prawdy niż kiedykolwiek wcześniej. W drugim Koryntian dwanaście dziesięć czytamy: Kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Tchnienie pomaga naszej niemocy, bo nie wiemy nawet, o co się modlić. Na przykład Rzymian osiem dwadzieścia sześć czytaliśmy o tym. Bo nie jesteś sam, nawet jeśli nikt cię nie rozumie. Może twoja rodzina cię nie poznaje. Może twoi bracia i siostry cię zostawili. Może sam czujesz się jak rozbitek. Ale on nie odszedł. Nie porzuci cię i nie zostawi, jak czytamy w Hebrajczyków trzynaście pięć. I może teraz nie czujesz jego obecności. Może nie widzisz jakichś znaków. Może nie słyszysz jego głosu. Ale może właśnie dlatego, bo on przestał mówić przez hałas, a zaczął mówić przez ciszę. Więc zaczynasz od nowa, nie w systemie, nie w strukturze, ale z Ojcem. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że postawisz pierwszy krok. On zna całą resztę. I teraz kolejny krok. Małe znaki nowej drogi. Nowy początek nie zawsze wygląda jak przełom. Czasami wygląda jak łza, która w końcu spada bez wstydu. Jak pierwsza spokojna noc po tygodniach wewnętrznego krzyku. Jak cichy szept. Boże, jeśli jesteś, ja też jestem. Religia nauczyła cię szukać dowodów, jakichś cudów, głosów, objawień, potwierdzenia, że Bóg jest z tobą. Ale życie z Bogiem nie zaczyna się od cudów. Czasem zaczyna się od tego, że czytasz fragment Biblii i nie boisz się, że przeczytasz go źle. Albo że modlisz się w kuchni własnymi słowami, bez formułek, bez presji. Albo że przestajesz bać się Boga. Pierwszy raz od lat. To są znaki nowej drogi. Nie religijne uniesienia, tylko drobne momenty prawdziwego życia.
Wtedy Biblia przestaje być narzędziem kontroli. Zaczynasz ją czytać nie dlatego, że trzeba, ale dlatego, że chcesz poznać tego, który był tam od zawsze, tylko przesłonięty przez ludzi. Może nie rozumiesz wszystkiego, może nie zgadzasz się ze wszystkim, ale coś w tobie zaczyna się budzić. Zauważ, że Jezus mówi do zagubionych, że Ojciec nie potępia tych, którzy przychodzą po cichu, że nawet ci, którzy mieli wątpliwości, byli zaproszeni, nie wykluczeni. I wtedy Biblia przestaje, staje się jak lustro, które nie oskarża, ale pokazuje, że jesteś człowiekiem, który wciąż może iść dalej. Przestajesz czuć się winny, że w niedzielę nie poszedłeś na zebranie. Przestajesz bać się, że nie wypełniasz jakiegoś duchowego planu. Przestajesz robić rzeczy dla Boga i zaczynasz robić je z Bogiem. To nie są małe rzeczy, to są dowody życia. Nowego, autentycznego, nie opartego na posłuszeństwie ludziom, ale na wewnętrznym rezonansie z Jego tchnieniem. Czytamy o tym w Rzymian osiem czternaście. Ci, których prowadzi tchnienie Boga, są dziećmi Boga. Nie ci, którzy mają rację, nie ci, którzy spełniają wymogi, ale ci, którzy pozwalają się prowadzić, krok po kroku, cicho, bez presji. I nawet jeśli nie widzisz całej drogi, On widzi ciebie. Czasem mały znak to to, że przestajesz nienawidzić. Czasem to uśmiech. Czasem to jedno zdanie w Biblii, które nie daje ci spokoju, ale w dobrym sensie. To jest światło. Jeszcze nie słońce, może dopiero świt. Ale świt oznacza jedno. Noc się kończy. Więc nie bój się iść dalej. Nie bój się, że robisz za mało. Nie porównuj się do nikogo. Małe znaki nowej drogi to nie początki religii. To początki życia z Ojcem, nie z organizacją. I jeszcze jedno. Szukanie nowej religii. Jako potrzeba ramy, która znów zamknie serce. Po wyjściu z organizacji przychodzi moment, w którym bardzo kuszące staje się znalezienie czegoś nowego. Nowej wspólnoty, nowego kościoła, nowej doktryny. Takiej, która ci powie, to jest prawda, tak myśl, tak rób. To czytaj, tam chodź. I to wygląda jak głód Boga, ale często to jest głód bezpieczeństwa. W religii miałeś wszystko podane. Co czytać, jak się modlić, jak się ubierać, jak rozmawiać, jak postępować, jak, jak i co mówić.
Było duszno, ale to było przewidywalne. I kiedy ta struktura znika, zostajesz w duchowym chaosie, bo nikt ci nie powiedział, jak żyć bez religii. Naturalny więc odruch powstaje wtedy, kiedy zaczynasz szukać nowego systemu. Może protestanci, może katolicy, może jacyś nowi prorocy, objawienia lub systemy. Może ktoś znów mi powie, co mam myśleć i czuć. Tylko inaczej. I tak wchodzisz w nowy schemat. Z nowym językiem, z nowym logiem, z nową grupą, ale mechanizm jest ten sam. Oddajesz swoje sumienie komuś z zewnątrz. I to nie jest wolność. To po prostu zmiana kajdanek. Może są bardziej wygodne, może ładniej brzmią, może pastor jest bardziej uśmiechnięty, a pieśni bardziej wzruszające. Ale jeśli znów boisz się wypaść poza system, to nadal nie jest to relacja z Ojcem. Bo jak czytamy w drugim Koryntian trzy siedemnaście, gdzie jest tchnienie Pana, tam wolność. Wolność nie polega na tym, że teraz sam ustalasz prawdę, ale też nie na tym, że ktoś inny mówi ci, jaka ona jest. Wolność nie polega na tym, że słuchasz tego, który cię zna. Właśnie wolność polega, przepraszam, na tym, że słuchasz tego, który cię zna i pozwalasz mu prowadzić cię dzień po dniu. Bez mapy, bez wytycznych, ale z sercem, które żyje. Więc jeżeli możesz, nie szukaj grupy, która będzie myśleć za ciebie. Nie szukaj kaznodziei, którzy będą mówić ci, co czuć. Nie szukaj wspólnoty, która znów ci powie, tylko my mamy rację. Chodź do nas. Bo prawda nie jest znakiem przynależności. Prawda jest osobą i ta osoba mówi, pójdź za mną, jak mówił Łukasza osiemnaście dwadzieścia dwa. Nie pójdź do nowej grupy, nie pójdź do nowego kościoła. Nie zapisz się tutaj, tylko pójdź za mną. I to był pierwszy odcinek i pierwszy krok. Nie da się opowiedzieć całego procesu w jednym nagraniu. Ale chciałem ci dziś powiedzieć jedno, że nie jesteś z tym sam i nie jesteś zepsuty. To, że boli, nie znaczy, że się zgubiłeś. To, że nie wiesz, gdzie iść, nie znaczy, że, to, że droga się skończyła. To, że nie czujesz Boga, nie znaczy, że On zniknął. Być może dopiero teraz jest w miejscu, gdzie On może naprawdę do ciebie przemówić. Nie przez ludzi, nie przez instytucje, ale przez ciszę, sumienie, ból, pragnienie.
Nie chcę, żebyś teraz szukał nowej religii. Nie chcę, żebyś wszystko zrozumiał. Nie chcę, żebyś od razu był gotowy. Chcę tylko, żebyś nie zamknął serca, bo Ojciec zna każdy twój krok. Nawet te kroki, które boisz się postawić. Nawet te, które wyglądają jak ucieczka, a są w rzeczywistości początkiem powrotu. Hebrajczyków trzynaście pięć czytamy: Nie porzucę cię, nie zostawię. A w Izajasza czterdzieści dwa trzy niegasnącego knotka nie dogasi. W Psalmie sto dwudziestym wersecie pierwszym wołałem w udręce do Jahwe, a On mnie wysłuchał. Więc zostań przy tym głosie, cichym i prawdziwym. Głosie tego, który nie potrzebuje organizacji, żeby cię kochać. Nie potrzebuje teologii, żeby cię zrozumieć. Nie potrzebuje doskonałości, żeby cię przyjąć. On już jest. Teraz pytanie tylko, czy ty chcesz iść i wyciągnąć rękę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.